Witam u Wybrednej Marudy w kolejnych popkulturowych polecajkach, a dzisiaj bierzemy na tapet taki jeden dość popularny film, a mianowicie Saltburn, który zrobił się ostatnio bardzo modny i myślę, że to głównie zasługa TikToka i kilku scen, które są tam w kółko omawiane. No ale też wiem, że wiele osób pokochało klimat tej historii sam w sobie, pomysł na fabułę, charakter postaci, dlatego też poszukałam książek w podobnych klimatach, ze zbliżonymi motywami, które fanom Saltburna <laughs> mogłyby przypaść do gustu. Będą to więc historie związane z młodymi ludźmi należącymi do elit, do takich wyższych sfer. Czasem to chodzi o bogactwo, czasem o poczucie wyższości takiej intelektualnej nad innymi. No i ktoś do nich dołącza, ktoś początkowo niewinny, kto zaczyna przesiąkać ich sposobem myślenia, ich egoizmem, takim zapatrzeniem w siebie czy w bogactwo, a potem na jaw wychodzą różnego rodzaju tajemnice, nawet ofiary śmiertelne i całość ma klimat przerostu formy nad treścią, trochę dark academia, trochę gotyk, ale z silnym naciskiem na estetykę. I ten opis pasuje zarówno do filmu Saltburn, jak i do książek, które Wam za chwilę zaprezentuję, więc zapraszam do oglądania. Pierwszym i dość oczywistym wyborem i skojarzeniem wydaje się być Tajemna historia Donny Tartt. To już klasyka, jeżeli chodzi o klimat Dark Academia, klasyka, którą jedni uwielbiają i zmieniła ich życie, a drudzy uważają za taki przeintelektualizowany bełkot. Dostajemy tu opowieść o grupie studentów renomowanej uczelni, tacy wiecie, on i en, co to hobbystycznie dyskutują o filozofii życia, historii, literaturze, wciskając w co drugie słowo łacinę, tak jak teraz niektórzy wszędzie wciskają angielski, jakby to było jakieś cool. Pojawiają się używki, alkohol, jest to poczucie wyższości nad innymi, aż dochodzi do morderstwa. No ale przecież nasze główne postacie są tak inteligentne, ekscentryczne, że z pewnością uda im się uniknąć kary, zarówno tej zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Przecież nie zrobi to na nich żadnego wrażenia, to przecież po nich spłynie jak po kaczce. Żadnych wyrzutów sumienia czy, czy zmiany w psychice. Czyżby? Obok tajemnej historii bardzo często stawia się A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Ona jest nieco bardziej popularna wśród młodzieży, bo bardzo często przewija się przez TikToka. I tutaj także mamy elitarny college, tym razem artystyczny i siedmioro utalentowanych i niezwykle ambitnych studentów aktorstwa. I między nimi różne relacje się rozgrywają, aczkolwiek w którymś momencie pojawia się, no, rywalizacja. Jeden z aktorów ginie, no i rozpoczyna się gra, prawdziwa gra w okłamywanie policji, siebie wzajemnie, ale też samych siebie. Tu mamy także skok w przyszłość, kiedy to jedna z osób wychodzi z więzienia po tym, jak została właśnie za to morderstwo skazana.
Pytanie brzmi, czy skazana została słusznie. Chwilowo wracając jeszcze do klasyki, mogłabym podrzucić tutaj portret Doriana Greya. Jego chyba przedstawiać nie trzeba. Młody i niezwykle przystojny, aczkolwiek zapatrzony w siebie chłopak, życzy sobie, żeby jego twarz na zawsze pozostała tak młoda i nieskalana zmarszczkami, a zamiast tego ma się starzeć jego namalowana i oprawiona w ramę podobizna. Tu ponownie mamy ten mroczny, dark akademiowski, nieco gotycki klimat wyższych sfer, nie zabraknie bali, używek, wszystkiego, co nie przystawało w tamtych czasach, bo przypominam przecież, że ta lektura była dość długo cenzurowana ze względu na dość wyraźną reprezentację osób homoseksualnych. No i możemy sobie podczas lektury pointerpretować, czy ta brzydota pojawiająca się na obrazie Doriana to tylko wiek, zmarszczki, siwizna, czy jednak pewnego rodzaju zgnilizna tkwiąca w jego wnętrzu. Rebeka, ta lektura przyznam, że jeszcze przede mną, więc w szczegóły raczej wchodzić nie będę, ale z tego, co się zorientowałam, podobieństwo do filmu Saltburn da się wyczuć. Mamy bowiem młodą damę, która poznaje szarmanckiego i zamożnego wdowca, postanawia się z nim związać, ale kiedy jadą wspólnie do jego wielkiej willi, rezydencji, takiej wiecie, totalnie gotyckiej posiadłości, no to w mężczyźnie zaczynają zachodzić jakieś zmiany. Ma się wrażenie, że to jest zupełnie inny człowiek. Co więcej, w tej rezydencji mniej lub bardziej dosłownie unosi się duch poprzedniej pani domu, tej tytułowej Rebeki, która zginęła w niewyjaśnionych okolicznościach. Mamy więc willę, tajemnice, zabójstwa. No, wyczuwam, że fani Saltburna znajdą tutaj coś dla siebie. Jeden z nowszych i bardzo charakterystycznych tytułów to Króliczek. No, okładka rzuca się w oczy, to nawet mało powiedziane. A i opis wydaje się niezwykle enigmatyczny. Mamy tutaj outsiderkę, Samanthę, która, nie zgadniecie, studiuje na prestiżowej uczelni, tym razem takiej eksperymentalnej, nowatorskiej, specjalizującej się w pisaniu. Czyli Samantha będzie pisać, czyli będąc outsiderką więcej czasu będzie spędzać w swojej mrocznej wyobraźni niż wśród rówieśników. Na tej uczelni są tak zwane króliczki. To jest taka grupa mean girls, takich wrednych dziewczyn, jak je tu nazwano, przeintelektualizowanych i samozwańczych poetek. No ale w którymś momencie Samantha dostaje od nich zaproszenie do tej grupy. No i no przecież, że nie może odmówić. Wkracza więc w ten dość specyficzny świat wypełniony rytuałami, w którym granice między rzeczywistością a fantazją i absurdem zaczynają się całkowicie zacierać. Utalentowany pan Ripley, po to będę musiała sięgnąć, bo pachnie mi to nie tylko Saltburnem, ale też Catch Me If You Can. Mamy dwudziestoparolatka, który jest przekonany, że został stworzony do wygodnego i dostatniego życia, no i nie zawaha się przed zrobieniem nawet jakichś perfidnych rzeczy, Byle tylko to osiągnąć. Trafia więc do luksusowego świata charyzmatycznego bogacza poznanego w barze, bo ten zleca mu nietypowe zadanie, w którym nasz Ripley będzie mógł się wykazać. Jest on bowiem specem od oszukiwania ludzi i od manipulowania nimi. Potrafi zmieniać styl bycia, wygląd, tembr głosu, dzięki czemu podszywa się pod inne osoby. No mówię, że jak złap mnie, jeśli potrafisz, nie? Tu może nie jest aż tak gotycko i mrocznie, ale powiązanie z głównym bohaterem filmu, z Oliverem, na pewno da się wypatrzeć. Moja kolejna propozycja nieco bardziej skręca w rejony fantastyczne, ale manipulacji tu nie zabraknie. Mam na myśli The Atlas Six, który uwielbiam. Mamy tu grupę osób walczących o miejsce pracy w Bibliotece Aleksandryjskiej. I tak, w tym uniwersum ona istnieje, tylko że jest magicznie ukrywana przed ludźmi, bo są tam takie ilości wiedzy, że taki zwyczajny człowiek by po prostu nie był w stanie tego pojąć. Jest to więc posada dla wybrańców, ale właśnie nie każdy ją dostanie. Rozpoczyna się więc rywalizacja. Nie będzie to jednak rywalizacja na poziomie igrzysk śmierci, że na noże czy inną broń, ale na inteligencję. Mamy tutaj więc mnóstwo kombinacji, ukrywania wiedzy przed innymi, przekręcania faktów przed drugimi. Trzeba też zawiązywać sojusze, które mogą być oparte na sympatii, ale też na manipulacji i na wykorzystaniu drugiej osoby, czy jakiegoś tam wzięcia jej pod włos. No i tutaj przyznam, też mamy sporo tego tartowskiego, przeintelektualizowanego bełkotu, przy czym to dotyczy głównie nauk ścisłych, fizyki, takie sprawy. Ale jeżeli ktoś lubi wchodzić w głowę skomplikowanych psychologicznie postaci, to polecam. Koniecznie podrzućcie inne tytuły, które skojarzyły Wam się z filmem Saltburn i w ogóle dajcie znać, czy ta produkcja przypadła Wam do gustu, czy przeżywaliście ją tak samo jak użytkownicy TikToka, dosłownie połowa TikToka. Tu macie inne filmy na kanale Wybrednej Marudy. Polecam także zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję Wam za uwagę dzisiaj i do zobaczenia niebawem.